Krok 9. Zadośćuczyniliśmy osobiście wszystkim, wobec których było to możliwe, z wyjątkiem tych przypadków, gdy zraniłoby to ich lub innych.
No i cóż, jak któregoś razu myślałem o tych krokach, myślałem już w taki sposób, żeby może je zrobić i przeczytałem ten 9. krok, to powiedziałem: no way, nie da rady, nie będę tego robił, nie da się tego zrobić. Nie da się zadośćuczynić osobiście wszystkim, ponieważ w wypadku samochodowym ktoś zginął, przejechałem gościa samochodem i nie przeżył. I od razu to do mnie przychodziło i sobie myślałem, jak ja mogę to zadośćuczynić? Przecież się nie da go zmartwychwstać. No i ciężkie to dla mnie było. Nie wiedziałem wtedy, że w 5. kroku ja wyznaję sobie, Bogu i drugiemu człowiekowi istotę naszych błędów. Więc tak naprawdę to Bóg robi ten klik. Naprawdę Bóg robi ten cud. I w 8. kroku robi tą samą gotowość. I ja uciekałem całe życie przed jakąkolwiek formą przepraszania. Ja w ogóle na programie nauczyłem się mówić przepraszam, bo nigdy tego nie robiłem. A tutaj okazało się, że skończyłem 8. krok, przeczytałem te listy mojemu sponsorowi i ja miałem takie pragnienie w sercu, żeby zacząć przepraszać, że nie wiedziałem o tym, że to może tak być. No i oczywiście w Wielkiej Księdze tak jest i ja tak miałem i większość moich podopiecznych. W 9 przypadkach na 10 będziecie zaskoczeni. A ja byłem za każdym razem zaskoczony. Nie było nigdy tak, jak ja sobie wymyśliłem, że będzie, nie? Także naprawdę przeżyłem cudowne rzeczy w 9. kroku. Tak jak 8. krok zmienił moje podejście do świata, zmienił mi też światopogląd, nie? To 9. krok zachęcił mnie do życia. Zachęcił mnie do zadośćuczyniania, że to nie jest trudne, nie? Na pierwsze danie poszedłem do mojej siostry. Nie, przepraszam. Na pierwsze danie poszedłem do przyjaciela. Muszę o tym powiedzieć. Poszedłem do takiego przyjaciela, któremu, no nie mogę powiedzieć, że uwiodłem mu żonę, ale po prostu wpadałem tam od czasu do czasu i oni między innymi pewnie z mojego powodu za jakiś czas się rozwiedli i I ona wyjechała po prostu do Niemiec i tam z dzieckiem po prostu mieszka. No i doszliśmy do wniosku z moim sponsorem, bo to jest tak, że ja sobie nie wymyślam, kogo chcę przeprosić, kogo nie chcę, tylko to wynika z konsensusu naszej umowy, nie? Bo niektórych rzeczy po prostu no, nie da się zrobić, nie dotykamy, żeby zrzucić z siebie poczucie winy, a po prostu zrobić komuś bałagan w życiu, nie? Więc to jest precyzyjnie określone, które zadośćuczynienia. W każdym bądź razie do tego człowieka poszedłem i ciężko mi było się z nim umówić, bo nie widzieliśmy się parę lat i ja też w takim byłem szemranym towarzystwie, że on po prostu trochę się mnie lękał, po co ja się chcę z nim spotkać po latach i tak dalej. Myślał może, że kasę chcę pożyczyć czy coś, nie? I ciężko było się z nim umówić, ale wreszcie jak się umówiliśmy, porozmawialiśmy w cztery oczy, no i przeprosiłem go za te rzeczy i za to, że teraz tak naprawdę, to, że jego dziecko teraz wychowuje ktoś inny, że to jest takie coś. A ten gość, byłem gotowy, że dostanę w ryja. Bo się tak należy, nie? No i on po prostu przyszedł, przytulił mnie, mocno mnie uściskał. I mówi, jak ja ci dziękuję. Jak ja ci dziękuję, że ja z tą po mnie jestem teraz, nie? Mam szczęśliwe życie z piękną, cudowną kobietą, czułą, wierną. No i to było dla mnie maksymalne zaskoczenie, nie? Poszedłem później do mojej siostry, z którą miałem takie chłodne, chłodne relacje. I ona po tym, co jej powiedziałem, jej za co ją przeprosiłem i zapytałem na końcu, jak mogę jej zadośćuczynić. Czy jest coś takiego, co mogę, jeszcze może nie pamiętam, a zdarzyło się, nie? Za co by chciała, żebym ją przeprosił. No to powiedziałem i zastanowię się. No i w ciągu paru dni obdarzyła mnie swoją tajemnicą swojego życia, prosząc o radę i o pomoc. Nieprawdopodobna sytuacja. Do dzisiaj też jesteśmy mega blisko. Co o tym dziewiątym kroku jeszcze bym chciał powiedzieć, to że Marian, ten, który nie przeżył wypadku ze mną, napisałem do niego list. Taki miałem dziewiąty krok z nim. On w ósmym kroku od niego do siebie pisałem list, a w dziewiątym kroku ja do niego napisałem. No i poszedłem na cmentarz, przeczytałem go, ten list i spaliłem. I wiele razy modliłem się z nim od tamtej pory, nie? Miałem bardzo fajne relacje takie, nie? Z tą duszą, że czułem, że tam nie ma krzty zawiści, jakiegoś żalu, czy nie mam żadnego poczucia winy z tego względu. Nie?
Miałem dziewiąty krok najłatwiejszy do zrobienia, myślę, z moim bratem, nie? Bo byliśmy bardzo blisko. Minęło 10 lat i jeszcze tego nie zrobiłem. Jedna mi dziewiątka została właśnie z moim bratem. Wydawało mi się, że jest najłatwiejsza, dlatego zostawiłem ją na koniec. Najfajniejsza, bo z nim naprawdę bardzo dobre relacje. Czujemy się, nie potrzeba mówić nieraz, nie? No i coś... <clears throat> Im dalej w las, tym gorzej po prostu do tego przyjść, nie? Miałem za dzieciaka taką dziewczynę, z którą się później co parę lat spotykałem i ona miała ciągle problemy w domu z tego powodu, bo ciągle miała męża, tam miała rodzinę swoją i tak dalej, a byłem jej pierwszym chłopakiem i potrafiłem zmanipulować, więc ciągle miała problemy w domu w związku z tym. I jak ten krok, jak postawiliśmy ten ósmy krok, no to sponsor mi mówi, no nie możesz tego robić, żeby iść ją teraz przepraszać, będzie jakaś awantura, będą jakieś pytania ze strony męża być może, a może znowu jej się coś przypomni, że coś od niej chcesz, czy coś takiego. No mówi, zostaw to po prostu, nie? Módl się za nią tylko. No i ja tak robiłem. Nie chciałem w ogóle z nią się spotykać, ale zdarzyła się taka sytuacja, że zobaczyłem ją na Facebooku na sali szpitalnej. I zadzwoniłem do niej i okazało się, że leży dziewczyna na onkologii. No i spotkałem się z nią wtedy, ona mnie poznała ze swoimi synami. Było naprawdę miło z tymi dzieciakami i później no nagle poczułem, że ja chcę z nią zrobić ten dziewiąty krok, nie? I mama u niej też była, nie? I mama, z jej mamą się znałem sprzed wielu lat i nie darzyła mnie szacunkiem, no więc wyszła trzaskając drzwiami, jak zobaczyła, że przyszedłem. Bo utożsamiała mnie z kłopotami swojej córki, jak gdyby, jak zwykle, nie? <clears throat> I uciekła stamtąd. No, ja usiadłem i zrobiłem ten dziewiąty krok z tą dziewczyną i no i jasne, że było to jeden z cudowniejszych dziewiątych kroków po prostu, nie? Wszystko naprawdę było w powietrzu, wszystko na zewnątrz, nie? I przebaczenie, i radość, i miłość, i same super rzeczy. No i poszedłem sobie stamtąd i na drugi dzień do mnie zadzwoniła ta dziewczyna i mówi, kurczę, jak ja ci dziękuję, że ty przyszedłeś, nie? Bo to już nie chodzi o tę sytuację, tylko i mama wróciła za jakiś czas, jak ja wyszedłem i jak ta kobieta powiedziała jej, po co ja tu tam przyszedłem, no to ta mama przeprosiła ją.
Że za to, co stało między tymi kobietami przez całe życie i ja o tym nie wiedziałem, a partner jej mamy wykorzystywał tą dziewczynę po prostu, nie? Od małej dziewczynki. I ta mama o tym wiedziała po prostu, nie? No i wtedy przyszła, jak dowiedziała się o tym, że ją przepraszałem za te przeszłości i te rzeczy, które jej zrobiłem, kłopoty, które sprawiłem, to ona też ją przeprosiła, nie? No i to był wtorek i w środę Agnieszka umarła. No po prostu czuję teraz dreszcze na ciele, jak to mówię, bo to naprawdę to są cuda. Dziewiąty krok, no to poczucie winy. Moja mama, moja żona. To kurczę, wszystko za każdym razem zaskoczenie. No nie wiem, co powiedzieć, bo to po prostu jest, co chwilę jest nowa historia, nie? To jest taka przestrzeń cudowna, która tak karmi, że ja wiem, że ten czas do tej pory w programie, jakakolwiek trudność, to była po to tylko, żeby tutaj wykwitnąć w coś cudownego. Także naprawdę to jest wielki, wielki prezent, ten dziewiąty krok. I znowu jest inaczej niż myślę, nie? Za każdym razem inaczej niż myślę. I z mamą, i z żoną, i z dzieciakami. To jest proces porządkowania mojego życia, nie? I pewne rzeczy muszę ci powiedzieć po to, żebym nie poszedł pić z powrotem, nie? Żebym nie musiał tego ciągnąć za sobą. Bardzo często się okazywało, że ludzie w ogóle nie pamiętali rzeczy, o których ja mówiłem, nie? W ogóle nie zwracali uwagi na takie szczegóły, a ja gdzieś nosiłem to w plecaku całe życie. Więc mówię o tym, co jest, po czym pytam, czy jest coś jeszcze, za co mógłbym cię przeprosić. Nie? Bo zdarza się, że ja na niektóre rzeczy nie zwracałem uwagi, a komuś gdzieś tam coś upijało, nie? No i wtedy jak to jest wypowiedziane, to przepraszam i pytam, jak mogę to zadośćuczynić. Jest we mnie taka chęć, żeby zadośćuczynić te rzeczy. Jak ci mogę to zadośćuczynić, nie? Oprócz jednego przypadku to wszyscy mówili, kurczę, no super, że jest jak jest i w ogóle trzymaj się, idź tym torem, bądź przy Bogu, fajnie, że jesteś. I takie rzeczy, same miłe, nie?